Miejska Energetyka Cieplna już w lipcu wystąpiła do Urzędu Regulacji Energetyki o ustalenie taryfy. Prace trwały kilka miesięcy. Decyzja została wydana 16 listopada i zgodnie z przepisami 2 tygodnie później nowa taryfa może zacząć funkcjonować. 15 września weszła w życie ustawa, w ramach której właściciele lokali mieszkalnych i niektóre instytucje publiczne zostali objęci polityką ochronną.
Do palety tych obiektów należą m.in. budynki oświaty, ochrony zdrowia, pomocy społecznej, żłobki, obiekty kultury, straże pożarne, kościoły, związki wyznaniowe i szereg innych, które są szczegółowo wymienione w ustawie. Celem tej ustawy jest ograniczenie wzrostu cen ciepła, zminimalizowanie kosztów dla odbiorców tego ciepła poprzez ograniczenie średniej ceny netto, to są ceny netto gigadżula ze źródeł gazowych do 150 zł 95 groszy, do 103 zł 82 groszy przy węglu i przy miksie, jeżeli tak jak u nas na przykładzie centralnej ciepłowni, gdzie jest również używany gaz i węgiel, to jest kwota 116 zł 4 grosze w naszym przypadku netto.
W związku z tym, że ustawa ta nakazuje, aby cena z rekompensatą była stosowana od 1 grudnia do końca kwietnia przyszłego roku, MEC wprowadził cennik z rekompensatą. Jak przypomina Andrzej Olichwiruk, na cenę ciepła składa się kilka czynników. Dodatkowo nasza taryfa składa się z kilku elementów. Cena, jaką płaci odbiorca ciepła, zależy od grupy taryfowej, w której się znajduje.
Mamy grupę taryfową A, która dotyczy ciepła produkowanego przez centralną ciepłownię i ta z kolei się dzieli na taryfę A1, A2, w zależności od tego, czy węzeł jest własnością Miejskiej Energetyki Cieplnej, czy też własnością wspólnoty. Może być też grupa taryfowa B. Tutaj mówimy o ogrzewaniu z gazu i to dotyczy na przykład Podczela. Tam również jest taryfa B1 i B2, w zależności od tego, kto jest właścicielem węzła. I już taka marginalna taryfa C, ona dotyczy lokalnych takich kotłowni zasilanych gazem.
Aby dowiedzieć się, ile wzrośnie indywidualny koszt ciepła, trzeba się skontaktować ze swoją wspólnotą lub spółdzielnią, bo to one będą obliczać koszty.
My wystawiamy faktury, dla nas odbiorcą ciepła są wspólnoty, spółdzielnia mieszkaniowa, właściciele obiektów wypoczynkowych, hoteli, uzdrowiska. I my wystawiamy miesięcznie, można powiedzieć, tylko 370 faktur. Natomiast wiemy doskonale, że ogrzewamy kilka tysięcy mieszkań i lokali.
A wspólnoty rozliczają się już ze swoimi mieszkańcami w różnoraki sposób. Jedni liczą to ciepło według metra kwadratowego lokalu i według metra kwadratowego ogrzania powierzchni, inni według podzielników ciepła. Niektórzy mają ciepłą wodę ogrzewaną przez Miejską Energetykę Cieplną, niektórzy sobie podgrzewają sami, na przykład z piecyków gazowych czy też z bojlerów elektrycznych.
Jak mówi Andrzej Olichwiruk, wzrost cen wynika z kosztów prowadzenia działalności.
Podam dla przykładu cenę opału, jeżeli chodzi o węgiel. W ubiegłym roku obrachunkowym wartość zużytego węgla wyniosła 10 milionów złotych. Przewidujemy, że w tym roku obrachunkowym, a więc od 1 października do końca września przyszłego roku, ta wartość będzie oscylowała w granicach 50-51 milionów złotych. Jeżeli chodzi o gaz, to wzrost ceny gazu, jaki przewidujemy z kosztów ponoszonych na gaz, to z 9 milionów na około 33 miliony. I to wszystko wiąże się właśnie, to wszystko ma wpływ na wartość tych cen, tych faktur, które jesteśmy zmuszeni wystawiać.
Więcej na ten temat w konferencji prasowej po wydarzeniach dnia.